Cześć, jestem Moski w serdecznym odcinku. Dzisiaj gdzie tutaj gram sobie w Minecrafta. W Minecrafta sobie tutaj gramy i oczywiście wchodzimy na już sobie na nasz serwerek, to znaczy błąd konta. E, wchodzimy z... Aha, ja widzę. Sorry. Coś tu nie pykło i teraz już pyknie. Yy, bo po prostu nie miałam tego wszystkiego. Utopce. Yy, czyli można zabrać za pomocą. Sorry ludzie za takie coś. Aha, jestem u pimpków. Yy, oczywiście jak w poprzednim odcinku zrobiło, yy, zrobiłem to, co nie? To jest nasze ognisko, jest noc, nie wiedziałem. Musimy się chyba przespać, co nie? Zawsze musimy się przespać. Yy, więc idziemy spać. No, co się robi? Co? Oczywiście idzie spać. O, okej, jest no, dzień teraz, jest dzień. Yy, może wiecie co? No, oczywiście jak skończyłem te króliki robić. O wy małe króliki. O wy małe króliki. Jak wy się tu znaleźliście? Giń! Giń, mały! Ojeju, co wy się tu? Co wy tu, mały? Mały króliku! Okej. A powiem wam, tutaj będzie tak fajne, co nie? Klipcio. Powiem wam, dzisiaj w odcinku yy, będziemy sobie robili tak, że mamy swoją chatę, co nie? Mamy chatę, ale chcemy jeszcze zrobić coś więcej niż tę samą chatę, więc powiem wam, zrobimy na przykład sobie tutaj stado świń. Znaczy nie stado świń, chciałbym sobie... Może to sobie zrobimy, co? Czyli trzeba zrobić takie coś, co nie? I tu. I tu. I to trzeba zrobić tak, a tu... O! A to się zniszczy? A nie pyknie to. Wiecie co, co, co nie pyknie? Jak to się... Yy, chyba muszę wziąć wiaderko. Puste wiaderko. Yy, powiem wam, to, to nie pykło trochę. Wiecie co? Może zrobimy takie coś. Poczekajcie, bo chciałbym zrobić sobie takie małe tu jeziorko. Albo wiem, co my zrobimy. Zjeżdżalnię. To będzie koks, tylko muszę to usunąć.
To i to i to. I to. Usuwamy to. Musimy to chyba zniszczyć, to nie? Żeby to, to nie było tego. I robimy taką zjeżdżalnię. To będzie koks, ludzie. Robimy tą zjeżdżalnię. Tylko nie chciałbym tu, bo tutaj nam się trochę nie zmieści. Tu będzie idealne miejsce. Tu będzie idealnie miejsce. Zrobimy to z takiego czegoś, że tu będzie... Y, tu będzie... To śnieg? Zrobiłem z śniegu, jak jestem dziwny. Muszę mieć inny taki budulec, na przykład. Co, żeby to wyglądało jakieś fajnie, jakaś kolorowa zjeżdżalnia. Ale nie. Więc możemy... O, takie coś. Śnieg. To znowu śnieg. A gdzie był ten? Y, tu było gdzieś to. O, właśnie to. O to mi chodziło. Kwarc. Y, bo ja lubię oczywiście taki kwarc, więc tu będzie taki ten. Takie do pływania, co nie? Tutaj sobie fajnie zrobimy. Y, tutaj będzie, no takie nieduże, takie wiecie, jezioreczko, tutaj można pływać i wszystko robić, wychodzić. Tutaj zrobimy oczywiście takie schodki dwa, żeby było po prostu szybciej wyjść. Naprawdę to będzie kozak odcinek, super. Wyrzuciłem teraz wodę, ale to nic takiego po prostu. Tu, tu, tutaj się wychodzi i tutaj się schodzi. Normalne takie, wiecie, coś takiego. Tutaj musimy wylać wodę. Yy, wodę, wodę, wodę. A wiecie co, najpierw zrobimy chyba tą zjeżdżalnię. Tak mi będzie fajnie. Najpierw zrobimy sobie tą zjeżdżalnię. Bo ja chcę bym ją tak zrobić, co nie, żeby ona tak fajnie... Tylko nie wiem, jak zjeżdżalnia wygląda. Yy, ja nie wiem, jak zjeżdżalnia... Tutaj coś jest chyba. Co nie takie jest trochę duże, długie. Takie tu długie jest, a potem się robi tak i tak i tak i tak, co nie? Żeby tu tak jechać, czy co? Jak to tam wyglądało? O, właśnie tak. O, właśnie tak. I to tak jest trochę do góry zrobić, co nie? I tu tak się też robiło. O, właśnie, i tu. O, właśnie. I to będzie teraz koks. To się ten, co nie? Woda tu się wyleje. Wszystko będzie git. I tutaj robimy do góry. Czyli to już będą takie schodki do góry. Co nie? Do góry taki basenik. Do góry cały czas, więc tu trzeba już pilnować, tu żeby nic nie zwiało. Za woda, żeby się nie wylewała, więc to trzeba zrobić. To będzie taki basen odsłonięty. Nie będzie, nie chcę zrobić takiego zamkniętego, więc będzie taki po prostu basen odsłonięty. Raz, dwa.
I tu chyba nie, tu nie mogę, tu nie mogę zrobić. O, takie coś. To chyba dobrze wygląda, co nie? Tutaj się zjeżdża i tu chyba by był jakiś fajny schod, chyba się nie zjedzie. Ojej, już trochę pomatlałem, bo patrzcie. Zjeżdża się, co nie? Tutaj jest ta woda, no coś się tam zrobi. Chodzi się i dobra. Coś się zrobi może z tej zjeżdżalni. Więc ja oczywiście będę chciał tak zrobić, żeby od razu wszystko pod górkę. Tu wszystko, wszystko pod górkę i będzie to teraz taki skręt trochę chyba. Tu chyba będzie taki skręt trochę. Raz, dwa. Raz, dwa. Nie, to nie może tak być. Musi być tu, bo musi wszystko być na dwie kratki. Więc powiem wam, dzisiaj w odcineczku będzie takie coś. Ojeju. I teraz muszę zrobić taki skręt, co nie? Yy, czyli, że muszę zrobić raz, dwa, trzy i raz, dwa, żeby... Nie, to musi wyjść yy, w tą stronę, co nie? I to tak do góry chyba, jak wiem. A tu zrobić te podłoże. Wiecie co? Tak? Nie, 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 nie. I to już musi być do góry. To zrobię taką fajną ekstra zjeżdżalnię. Tylko chcę ją tak fajnie ekstra zrobić, co nie? Tylko żeby tu było, właśnie to musi być trochę dłuższe. I tu musimy zakończyć, żeby to trochę zjechać, co nie? Żeby to mogło zjechać. Wiecie, bo ja nie lubię tego, jak to się samo postawia. Więc nie, tu musi być już... Tu musimy zrobić właśnie takie coś. I tu też musimy zrobić tak, tak i tak, tak. Okej, ludzie, i ty chyba teraz musimy zrobić do góry coś. No ładnie, ładnie, ładna ta zjeżdżalnia naprawdę wygra- wygląda. Jeszcze ta woda. To już wszystko będzie takie niezłe. Więc to teraz do góry. I tu teraz. Do góry, do góry i tu teraz. Do góry, do góry. Co nie? Chyba będzie to tyle. Myślę, że to będzie już chyba tyle. I tutaj będzie, co nie, tutaj będzie ten, tutaj, że wiecie, że tutaj takie ten, że zjeżdżalnia. No i tu będzie oczywiście ta drabinka jakaś. Bo ja, ja nie chcę tego niszczyć, to ja jestem. Yy, I tutaj będzie ta jakaś drabinka, więc fajnie. Już od razu zrobimy. I powiem wam, git, git. Yy, Git będzie ta zjeżdżalnia na pewno.
Yy, teraz tu. I teraz trzeba zrobić po prostu drabinkę tylko. Będzie wszystko gitara. Wszystko będzie grać. Bierzemy drabineczkę. Raz, dwa, raz, dwa. I raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Tyle. Zobaczymy, czy da się włożyć. Czy nie. I tutaj już będzie rozlana woda. Tutaj trzeba zrobić... Mogłem to zrobić naprawdę z tego. Z czegoś, co nie? Tutaj, o właśnie, to sobie musimy zostawić chyba. To musimy sobie zostawić. O tu, co nie? To trzeba otworzyć. Nie, to nie, to nie będzie fajnie. To tu nie będzie. No co ja robię? Y, to chyba nie pójdzie tak. Jak... Nie, to nie, nie. Te wiecie co? To, to pójdę sobie na razie do domku. Nie, jestem głodna. Ale ja nie chcę tego jeść od razu. Po prostu y, wypróbujemy sobie tą zjeżdżalnię. Czy coś będzie fajnego z tej zjeżdżalni? No te takie... Te to niepotrzebne rzeczy to se... Właśnie, drzwi, ale to i tak trzeba wyrzucić. To, to też. No i, i co? Lecimy. Lecimy na, na, na naszą zjeżdżalnię. To też mogłem wyrzucić. Okej, lecimy tu na naszą zjeżdżalnię się, bo tutaj fajnie jakbym zrobił sobie oczywiście te drzwi. Czyli tu by się wchodziło. Poczekajcie, muszę włosić. Nie? I tu ten. Otwiera się. I tu już woda. Tylko muszę jeszcze wodę tu rozlać. Nie no, wodę z mlekiem. <gasps> Dziwne, co nie? E, robi się tu właśnie... Tu trzeba też rozlać tą wodę, co nie? Taka zjeżdżalnia będzie fajna. Tu trzeba poprawić. Fajna, fajnie, fajnie, fajnie. Tylko oczywiście ludzie, mówię wam, że dobra, już sobie to zrobimy jeszcze tu i co, git. Mówię wam ludzie, że trzeba tutaj jeszcze chyba zrobić. Jak stąd wyjść? Tu trzeba jeszcze trochę zrobić coś. O, to i to i to trochę jeszcze wyżej. I chyba to na dwa. To na dwa. Tak. Git, tylko powiem wam, musimy sobie zrobić dzień. Czas dzień. Yy, I teraz musimy zrobić tak tu, żeby nie wypadłby, żeby nie po, po prostu nie wypadał. Czekajcie, bo postawiłem sobie tam blok. Więc to w odcinku będzie, jak robimy sobie po prostu taką fajną zjeżdżalnię.
Yy, zaraz sobie wypróbujemy jeszcze raz, tylko że na survivalu. I powiem wam, musi to być wyższe. Musi to być chyba wyższe. Musi to być trochę wyższe. Tak, to musi być wyższe, ludzie. To tak, to nic nie będzie z tego. To nie będzie wyższe. Takie coś, takie coś. I teraz takie coś, takie coś. I tu trzeba zrobić takie fajne coś tu. Trzeba tutaj coś fajnego zrobić. Na przykład, że raz, dwa i to trzeba usunąć. To nie taki zameczek fajny. Okej, i chyba tu już fajnie, fajnie, tylko że tu trzeba jeszcze zrobić, żeby się po prostu tutaj woda nic nie wylewało, więc jeszcze tu i możemy wypróbować naszą ko kozacką zjeżdżalnię. Tu jeszcze coś trzeba zrobić przecież, tak? Tu i tu i tu. Tu już nie, tu już nie. Teraz musimy włączyć sobie survival i sprawdzić. Dobra, włączymy sobie ten survival. Dobra, nie chcę pisać na czacie, bo mi trochę to zajmie. Włączymy sobie survival i zobaczymy, czy po prostu coś będzie fajne z tego, z tego. Więc kurde, ja nie chcę to. A? I lecimy. Uhu, ale fajnie, ale fajnie. Ale fajnie. Wow, ale fajniutko. Naprawdę fajnie, to nie tutaj. To coś mi nie pasi. Muszę stąd wyjść, tu nie? Tutaj byłem. What? Co? Ma pan coś tutaj do nas? Jak coś, to mogę iść po emeraldy. No, cztery takie ploski, za dwa emeraldy. Za pięć woda z rybami to kupuję o pana. Zaraz pan tutaj, zaraz panu dam emeraldziki. I będziemy mieli wodę z rybami. Więc idę po emeraldy. Mam dwa staki ryby i to je potrzebujemy. Fajnie, dziękuję panu, że pan przyszedł w ogóle. Rybki gdzieś tam mogę połowić, pochodzić z tymi rybami. Gdzie pan jest? Proszę pana. Pan utonął? O kurde. Lamy? O ty mała. Gdzie on dedł?
Gdzie ten pan uciekł? Bo go cały czas słyszę. Wleciał do wody? No cześć, ale ja cię nie chcę. O kurde, nie, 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 przesadziłeś to, co nie? Wiem, że przesadziłeś, co nie, że przesadziłeś, co nie, że przesadziłeś, mały? Ole kurde, dostałem. Nie bić mnie! Lamy! U, ty mały, spadaj! O kurde, muszę uciekać. Uciekam, uciekam, uciekam. Okej, idziemy. I jeszcze raz tutaj się trochę pobawić. Nie wiem po co wziąłem to te emeraldy, po prostu, żeby ten... Uhu, uhu, ale fajnie. Ale fajnie. Nie wiem, taka fajna woda. Tutaj można się pokąpać, bawić. Uhu, ale fajnie. Supcio. Więc powiem wam teraz, jak wam się ten odcineczek spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i my tutaj za niedługo się będziemy żegnać. A nie, bo ja nie mam kreatywa, co nie? Tylko nie chcę coś tak zwalić. Nie dosięgam. O, git. Naprawdę, chyba trochę zwaliłem, ale nieważne. Więc my tutaj się zobaczymy już w kolejnym odcineczku, jak, odcineczku, jak wszystko już będzie gitara. Więc ja tutaj już się z wami żegnam, więc do zobaczenia!